Witamy w MOTO RAKOWSKI, gdzie posiadamy największą dostępność pojazdów QJMOTOR w całej Polsce. W dzisiejszym filmie pokażę Wam naszą ofertę na quady QJMOTOR. Zaczniemy sobie od S F A tysiąc. W quadach posiadamy silnik V dwa generujący dziewięćdziesiąt trzy konie mechaniczne oraz bardzo bogate wyposażenie standardowe. W cenie quada otrzymujemy elektroniczną wyciągarkę o udźwigu do półtorej tony. Quad tak samo fabrycznie jest wyposażony w handbary, a dodatkowo posiada elektroniczny wyświetlacz T F T z możliwością screen mirroringu, co oznacza, że możecie sobie oglądać nawet YouTube'a czy Netflixa. Przejdziemy sobie do kół. Tutaj posiadamy czternastocalowe felgi z beadlockami, co zapobiega ześlizgiwaniu się opon przy niskim ciśnieniu roboczym. Quad posiada również pełne oświetlenie LEDowe oraz przedni bardzo wytrzymały bumper. Dodatkowo, co wyróżnia tego quada na tle konkurencji, to możliwość poruszania się po drogach publicznych z dwoma osobami, ponieważ quad posiada homologację T trzy B ciągnika rolniczego. A dodatkowo quad posiada amortyzatory gazowo-olejowe z możliwością regulacji. Ciągnik posiada również hak holowniczy umożliwiający holowanie przyczepy do siedmiuset pięćdziesięciu kilogramów. Dodatkowo quad posiada certyfikat podwójnej kontroli jakości, a samego quada możecie kupić już za jedyne czterdzieści jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Fajną sprawą jest również możliwość odliczenia stu procent V A T w przypadku większości działalności gospodarczych. QJMOTOR Moto Rakowski posiadamy wszystkie kolory quada dostępne od ręki, a wyświetlają się one teraz na ekranie. Dla osób szukających czegoś mniejszego posiadamy S F A sześćset. Quad napędzany jest silnikiem V dwa o mocy pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to zamiast czternastocalowych felg posiadamy dwunastki oraz nie posiadamy beadlocków, natomiast pozostała część wyposażenia jest identyczna jak w S F A tysiąc. Dodatkowo sześćset jest tańsza od tysiąca o dziewięć tysięcy złotych. Możecie ją kupić już za trzydzieści dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych w wersji Pro. Tak samo jak w przypadku tysiąców sześćsetki posiadamy w każdym możliwym malowaniu dostępne od ręki. Jako jedyny dealer w Polsce posiadamy również możliwość jazdy testowej quadem zarówno S F A tysiąc, jak i S F A sześćset Pro. Zamów quada już dziś telefonicznie, online lub odwiedź nas osobiście. MOTO RAKOWSKI. Największa dostępność pojazdów QJMOTOR w Polsce.